Kolejka bieszczadzka, jak z map możemy nieraz wyczytać, rozpoczyna historycznie swój przebieg w Nowym Łupkowie. Od razu tutaj widzimy taką jednopikselową linię czarną, przy której jesteśmy informowani o tym, że linia jest nieczynna. Nieczynna, gdyż e, jedyny funkcjonujący aktualnie turystyczny przebieg e, prowadzi od e, przysiółka Cisnej, czyli od Majdanu do mm, Przysłupa. Jesteśmy na odcinku pomiędzy Smerekiem a Wetliną. E, miejscem, gdzie natura jeszcze aż tak znacznie sobie o tych, tych torach nie przypomniała. Są odcinki o wiele bardziej zapuszczone, wijące się gdzieś właśnie w okolicach Wetlinki, Solinki. Tutaj można by mieć jeszcze nadzieję na to, że tory uda się przywrócić do użytku, że jeszcze tutaj taka choćby turystyczna linia będzie przebiegać. Można za to trzymać kciuki, gdyż cóż, no, miejsca są bardzo tutaj turystyczne i obciążone, jeżeli chodzi o towarzyszącą nam drogę wojewódzką. Dlatego taki dodatkowy tutaj ruch turystyczny wiodący właśnie taką urokliwą, urokliwą ścieżką, na której zresztą można wypatrzeć pewne elementy, nieco oczywiście zardzewiałe, tutaj mm, opierane o e, drzewa, o krzewy. Można, można sobie o tym jeszcze przypomnieć, tak? Generalnie tędy wiedzie mm, też trasa biegowa, także mm, tak fajnie tutaj przygotowany i mm, wycięty odcinek oczywiście można uznać za w jakiś sposób wykorzystywany, ale do założonego przez twórców tej kolejki użytkowania jeszcze troszeczkę nam tutaj środków potrzeba.